Hejka, witam Was serdecznie, kochani. Przepraszam, że mnie tak długo nie było, ale problemy zdrowotne trochę. Dzisiaj Denko kosmetyczne, co używałam przez parę miesięcy, czyli gdzieś przez 4 miesiące. Tu jest szampon z Isany z olejem z marakuja. Był ok, nawilżał, ale szału nie było. Ale zużyłam. Następnie mamy szampon z czarnuszki. Nawilżał, delikatny zapach. Mogę polecić. Był w porządku. Następnie mam antyperspirant z Soflą, który przepięknie pachniał. Z betainą, owocami leśnymi. Jeżeli ktoś lubi używać kulkowych antyperspirantów, to polecam. Odżywka z Soflow do włosów farbowanych. Też bardzo polecam. Odżywiała włosy farbowane do zniszczonych. Odżywia, regenerowała. Bardzo polecam. Tonik przed makijażem, po makijażu. Dzisiaj cytrynowy zapach. Troszeczkę mnie uczulał, ale zużyłam. Multiwitaminowa. Tonizowała. Tonik fajnie tonizował, ale nie do cery wrażliwej naczynkowej, bo mnie niestety uczulało. Toner do włosów mleczny. Piękny, słodki zapach. Jeżeli ktoś lubi taki kolor, to polecam. Z tym, że nie jest bardzo wydajny. Musiałam sprawdzić, czy jeszcze pachnie. Nadal zapach jest.
Płatki, które bardzo, bardzo lubię. Z Kimoko. Nawilżają i rozświetlają pod oczami. Też bardzo polecam. Tu mamy krem z firmy Cosmed. Nawilża pod oczami. Znaczy ja go do stosowania do twarzy, ale ja stosowałam go pod oczy też. Następnie mamy barierowy preparat do rąk She Hand. Preparat zużyty do końca. Bardzo fajny, regenerujący, natłuszczający do rąk. Mogę śmiało polecić. Tu mamy średnio ziarnisty peeling do ciała z Ziai. To był kawowy. Jeżeli ktoś nie lubi zapachu kawowego, mi nie przeszkadzał. Świetnie peelinguje ciało. Znaczy ja nie potrzebowałam peelingowania do ciała, to używam do rąk. Farba super jasny blond z firmy Palette. Bardzo fajna farba. Używam ją bardzo długo, sama farbuję włosy. Herbal Care, suchy szampon 2 w 1 z Piwoni. Miałam go z boxa Pure Beauty. Tylko do przetestowania tak trochę było. Na 2 razy go miałam. I mogę powiedzieć, że delikatny, fajny zapach i się sprawdza. Tam, żeby raz na jakiś czas sobie włosy odświeżyć. Płatki z Cien. Fajne są, ale nie ma jakiegoś szału. Cieniutkie są. Trochę za cienkie. Peeling do skóry głowy, nawilżenie.
Jak dla mnie za mocno włosy nawilżało. No więc się nie mogę przyczepić. Owoc granatu, bo tam było, no bo to było do suchej skóry, dlatego ja suchej skóry nie mam, dlatego za mocne nawilżenie było dla mnie. Maska na tkaninie z firmy Marion. Kwas hialuronowy, zielony kawior. Maska ok. Naturalny szampon do włosów farbowany z Neboa. Całkiem w porządku szampon. Regenerował włosy. Nawilżał. Tutaj kiedyś w Biedronce kupiłam podkład na próbę z Bell. Duży do końca. Bardzo fajny podkład. Mate LD. Matujący. Jeżeli ktoś lubi matować twarz, to polecam. Tutaj znowu mam tą samą maseczkę, bo miałam dwie maseczki zużyte. To jest bardzo fajny produkt z Isany. Maska do włosów jednominutowa z olejkiem arganowym i żurawiną. Jeszcze tego wiśniowego nie próbowałam, ale tą bardzo polecam. Z firmy Isana. Bardzo super regeneruje włosy i polecany jest przede wszystkim jak ktoś gdzieś wyjeżdża. To jest bardzo fajne. Tu jest pasta Meridol do zębów wrażliwych. Tutaj przecięłam, żeby zużyć do końca. To jest nawilżający sorbet z Bandi. Nawilżał i lekko pachniał borówką. Nieprzyjemne chłodzenie miał sorbet. Tu mamy płyn miceralny do skóry naczynkowej, wrażliwej naczynkowej. Bardzo fajnie się u mnie sprawdzał, nie podrażniał. Oczyszczał fajnie cerę.
Wyłożę ostatnie produkty. W takim opakowaniu tu zostawiam pudełko. Jest 10 sztuk tamtych płatków z Kimoko, co pokazałam wcześniej. Kolagenowe. W takich saszetkach. To jest 10 sztuk. Antyperspirant mineralny. Też miałam z boksa Pure Beauty. Nie podrażniał skóry pod pachami, sprawdzał się. Ten błyszczyk z firmy Han, stylizacji miałam dosyć długo, taki nudziakowy. Chyba jeszcze nawet nie do końca go zużyłam, bo nie do końca mi się ten kolor podobał. Jeszcze troszeczkę jest tam. Jeszcze pewno na dwa razy na usta wystarczyło. Tu jest do skóry naczynkowej Red Blocker, taki serum olejkowe. Bardzo fajne. Jeżeli ktoś ma cerę wrażliwą, to mogę polecić. Z pipetką oczywiście. Z pipetką, tylko podkładów nie lubię, ale tu serum mi nie przeszkadza. Z Isany kiedyś na próbę kupiłam do przemywania oczu z Isany. Produkt w porządku, ale już raczej nie wrócę do niego. Nie wiem, jak się rewelacyjny. I to też miałam długo do ust używałam oczywiście, ale można też używać na łokcie. To jest taka wazelinka zapachowa. Ta była mango, to kiedyś w Oriflame'u zamówiłam sobie. Tu jeszcze było. Ja miałam większą wersję, a teraz są pomniejszone wersje. I to by było na tyle, kochani. Nic więcej już nie mam. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam na kolejny filmik. A kolejny filmik to podejrzewam, że będzie zaległy unboxing pudełka Pure Beauty z października. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę udanego weekendu. Buziaczki, pa!